Ustawiamy kamerkę i nagrywamy. Wstępior tak zwany. Tylko krzaka trzeba się pozbyć z kamery i jest. Jedziemy z tym koksem.
Krzywo to ustawiłem.
Miękkie plecionce, yy, haczyk. Słodko. Jedziemy na środek wody.
Cześć na kanale MatFil Fishing.
Witamy Was bardzo serdecznie na pierwszej od dawna zasiadce karpiowej na sta... Kurwa, gdzie?
O tu.
Zaczyna swoją śmierdzącą przygodę.
Mieszankę zabójczą. Wydaje mi się, że po zalaniu sosem ta przygoda się skończy.
<laughs>
<laughs>
Co to będzie? Co teraz rozkruszasz? Ojej!
To będzie porządek.
To będzie dym. Siwy dym. Bez kukurydzy będzie?
Będzie z kukurydzą, ale to później.
Aha.
Uuu.
<laughs> Śmierdzi.
<laughs>
Lej, lej, panie. U, u, u.
Już?
Swój pierwszy zestaw.
Pierwszy i ostatni. <laughs>
Śmierdząca ryba. Nie może trafić.
O, oczadziło mnie.
Dzięki.
Ja już nie wiem, co się dzieje.
Dzięki za rolę. Przy okazji pokażę wam nasze obozowisko. Tutaj połączenie parasola i namiota.
Udało się! A nie, jednak nie.
Miało się udać, ale jednak się nie udało. Zobaczymy. A, nie mówiliśmy, jesteśmy na... Gdzie jesteśmy, Filip?
Oleśnikowa Dolina.
A które stanowisko?
Stanowisko numer trzynaście.
trzynaście, dokładnie tak. Podbierak, mata, niezawodny, niezawodny aktor, boatman. I tutaj Filipa wędka ustawiona. Tu na podzie. Będzie dobrze. Tam się spławiały przy brzegu, tu się spławiały. Łowimy na centryki, to jest chyba sto gram.
Zobaczymy.
Na miękkiej plecionce, yy, haczyk z kordy, to jest chyba, nie pamiętam jaki to jest hak, ostre bardzo. I na dłuższym włosie, tu będzie akurat jedna tonąca. Zobaczymy, co to wyjdzie. Spsikamy jeszcze to ym, tutaj morwą. Dopalimy w lekki... Dobra.
Odpalamy pilota. I zaraz jedziemy z tematem.
O cholera.
Co żeś pożonglował, ty mistrzu?
Jeszcze raz.
W kamerę rzucasz.
Zapętlisz, zapętlisz ten jeden raz.
Ta, głupi jesteś, w kamerę rzucasz kulkami. Co, jesteś zadowolony? Tyłek był. <laughs>
Tutaj na razie będę przykładzić, później to zbierzemy.
Branie u Filipa lekkie.
Biegnę, biegnę. Ale to chyba nie za dużo.
Przestało.
Po prostu wiadomo, że ryba wpłynęła w śmierdzące łowisko.
Poczuła smród i popłynęła.
Do mnie.
Jest dwanaście. Ile?
dwanaście siedemset.
Jest ładny. Największy na razie. Tutaj blisko od przepływu.
U. Czekaj.
Sieci.
Wezmę go tak.
O, jest. Z łowcą w gaciach.
<laughs> Nie będzie tego wytnie.
Ładna rybka. Co?
Wytnie się gacie. Znaczy nie, gacie się <laughs> zasłoni.
Wytnie się gacie, tak. Obiadek będzie dzisiaj spaghetti. Proszę zaprezentować.
Wlewamy wodę.
Woda do gara.
Mateusz odpala.
Ja odpalam gar. Dobra, jest.
Oj, trochę piasku <laughs> poleciało.
Dziura w opakowaniu. Ty jesteś głupi.
Ten jakiś słupek, to jesteś kuźwa kamerą.
<laughs> Kamerzysta zadychę. Będą, muszą być dzisiaj dobre ryby. Koi albo jakiś większy amur, większy karp. Zaraz kręcę do zaj.
Jest kolejna ryba, tym razem na koncie Mateusza.
Idzie pod wędki. Idzie pod... Co za świrus.
Piękny jesiotr. Co masz do powiedzenia więcej?
No co no, rozszyfrowałem te ryby. Proste. Weź podbierak lepiej, szefie. Już wiem, gdzie łowić, więc... O, tu już jest.
Dobra, szybko ważenie.
A szybkie ważenie.
Tej mutantycznej ryby. Ile ona może mieć? Pół. Osiem i pół. Osiem sześćset.
osiem sześćset. Dobra. Szybka fota i...
Niesamowite. Duży jesiotr.
I wraca. No, no tak wiesz, liczymy na coś większego.
Duży, wielki jest. Długi na pewno.
No ale chudy, szkoda.
<laughs> Długi, ale chudy.
Dobra.
A, jest. Taki oto.
Nie taki mały.
A, taki.
Nażarł się i...
Trochę większy. Z czwórkę będzie miał może.
<laughs>
Wypuszczamy walecznego fightera do wody z powrotem.
Ale fajny, co?
Mhm.
Obślizgły. Stwór. Wracamy, Mati już przyodziewa kapcie.
Dobra. Ojejku, spokojnie. Spokojnie. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Proszę o spokój. Ojejku, jeszcze świrujesz. Już dobrze? Będzie. Kumple będziemy? Będziemy. Dziękujemy.
Haha, do namiotu dzisiaj pan nie wchodzi.
O Jezus Maria, cały jestem mokry.
Się zadyma zrobiła! O cholera, jak my mamy łowić? Ja pierdzielę! Patrz to!
Co tu się stało? Burza! O nie!
Mamy wszystko mokre, zostało tam na stanowisku.
O nie!
Koniec łowienia! Koniec filmu, koniec łowienia.
Koniec wszystkiego, do następnego, cześć!